Przerwa reprezentacyjna, siódma kolejka Energa Basket Ligi Kobiet oraz nowa zawodniczka w szeregach Pszczółek. O tym wszystkim już w drugim odcinku programu Trzecia Kwarta. Ja nazywam się Patryk Jakubczak i zapraszam do oglądania. A magazyn rozpoczynamy od raportu reprezentacyjnego. Zuzanna Sklepowicz oraz Iwana Jakubcowa wystąpiły w meczach swoich reprezentacji podczas eliminacji do Eurobasketu.
Sklepowicz po raz kolejny otrzymała szansę gry z orzełkiem na piersi. W pierwszym spotkaniu podczas listopadowego okna reprezentacyjnego Polki zmierzyły się z Albanią, którą rozbiły sto dwadzieścia pięć do dziewiętnastu. Lubelska rozgrywająca przebywała na parkiecie ponad dwadzieścia dwie minuty, w tym czasie zdobywając sześć punktów oraz cztery zbiórki. Zanotowała również siedem asyst. Kilka dni później podopieczne Marosa Kowacika zagrały z faworyzowaną Turcją. Tym razem Polki musiały uznać wyższość rywalek, a Sklepowicz zdobyła trzy punkty oraz zaliczyła jedną zbiórkę. W swojej reprezentacji wystąpiła również Iwana Jakubcowa. W przegranym meczu z Włochami Słowaczka rzuciła dziewięć punktów i miała dziesięć zbiórek. Z kolei przeciwko reprezentacji Szwajcarii Jakubcowa rzuciła szesnaście oczek, zostając najlepiej punktującą w tym spotkaniu w reprezentacji Słowacji.
Po kontuzji, jakiej kilka tygodni temu nabawiła się Martina Fascina, sztab Pszczółek postanowił znaleźć za nią tymczasowe zastępstwo. W ostatnim czasie szeregi lubelskich koszykarek zasiliła więc Hanne Mestdagh.
dwudziestoośmioletnia zawodniczka występuje na pozycji skrzydłowej. Z reprezentacją Belgii wystąpiła na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio, z którą doszła do ćwierćfinału. Mestdagh w obecnym sezonie występowała w barwach hiszpańskiej Gran Canarii, lecz na początku listopada rozwiązała z klubem kontrakt. Z drużyną z Lublina Belgijka będzie związana do końca roku kalendarzowego.
Mestdagh w zespole Krzysztofa Szewczyka zadebiutowała w ostatnią niedzielę, a Pszczółki pokonały we własnej hali B C Polkowice siedemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu dwóch.
Początek spotkania zdecydowanie należał do gospodyń, które szybko wyszły na prowadzenie dziesięć zero. Świetną dyspozycję prezentowały szczególnie Amerykanki. Smalls mecz rozpoczęła od dwóch trójek, a Polkowiczanki obudziły się dopiero pod koniec pierwszej kwarty. Mimo to lubelskie koszykarki prowadziły po tej części gry dwadzieścia do czternastu. Drugą kwartę zielono-białe rozpoczęły od świetnej gry w obronie oraz od serii zdobytych punktów, a po trójce Klaudii Niedźwieckiej wygrywały już trzydzieści trzy do czternastu.
Do przerwy miejscowe miały czternaście oczek przewagi i pewnie zmierzały po zwycięstwo w tym spotkaniu. Druga połowa miała jednak zupełnie inny przebieg. Polkowice rzuciły się na odrabianie strat i przed ostatnią kwartą doszło ekipę Szewczyka na zaledwie siedem punktów. Mniej za sprawą Stefanii Mawungi wyszły nawet na chwilowe prowadzenie, lecz świetnie dysponowane trio tego wieczoru Max, Tanacew, Smalls nie pozwoliło rywalkom na nic więcej. Pszczółki wygrały to spotkanie siedemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu dwóch, a najlepiej punktującą w całym spotkaniu została Kamila Smalls z dwudziestoma dziewięcioma punktami na koncie.
Pszczółki kolejne spotkanie zagrają na wyjeździe z V B W Arką Gdynia. O tym, jakie to będzie spotkanie, pytaliśmy trenera Krzysztofa Szewczyka.
No, na pewno ciężkie. No, to jest, to jest w ostatnich dwóch sezonach mistrz Polski, w sezonie regularnym w ostatnich dwóch sezonach nie przegrali tutaj jeszcze spotkania. W tym sezonie już mają dwie porażki i, i co pokazuje, że ta liga jest nieprzewidywalna i wyrównana. Wiadomo, jedziemy tam po zwycięstwo, mamy, mamy swoje atuty. Oczywiście doceniamy klasę, klasę, klasę przeciwnika, bo to jest euroligowy zespół z, ze świetnymi graczami, ze znaną nam Morgan Bertsch. Dlatego spodziewamy się bardzo ciężkiego spotkania.
Wróćmy jeszcze na moment do tego, co działo się w miniony weekend na parkietach Energa Basket Ligi Kobiet. Z powodu COVID nie odbyło się spotkanie Enei Poznań z Energą Toruń. Z kolei Enea Gorzów Wielkopolski podtrzymała złą passę i przegrała na wyjeździe z Basket dwadzieścia pięć Bydgoszcz osiemdziesiąt do siedemdziesięciu.
Mecz ten rozstrzygnął się w ostatniej kwarcie, wygranej przez gospodynię dwadzieścia osiem do jedenastu. Do przerwy to jednak Gorzów Wielkopolski dominował na parkiecie, szczególnie w drugiej odsłonie spotkania. Bydgoszcz do zwycięstwa poprowadził duet Jillian Allain i Michaela Hauser, które wspólnie rzuciły czterdzieści pięć punktów. W sobotę kibice żeńskiej koszykówki byli również świadkami derbów w Gdyni, które wysoko wygrały zawodniczki V B W Arki dziewięćdziesiąt jeden do sześćdziesięciu. W niedzielę oprócz zwycięstwa Pszczółek nad Polkowicami doszło do małej sensacji we Wrocławiu, gdzie beniaminek rozgrywek S K K Polonia Warszawa pokonała Ślęzę osiemdziesiąt trzy do osiemdziesięciu dziewięciu. Od samego początku to przyjezdne prowadziły grę, a mimo świetnej dyspozycji Dominique Wilson oraz Moniki Jasnowskiej, Ślęza nie potrafiła zbliżyć się do rywalek. Do przerwy Polonia prowadziła sześcioma punktami, a w trzeciej kwarcie dołożyła jeszcze dziewięć oczek. Wrocławianki powalczyły o zmianę wyniku w ostatniej odsłonie gry, lecz bezskutecznie.
Spójrzmy jeszcze na ligową tabelę oraz na to, co czeka nas w ósmej kolejce.
Po zwycięstwie nad Polkowicami Pszczółki awansowały na fotel lidera z dwunastoma punktami. Wiceliderem są zawodniczki Ślęzy Wrocław, a podium zamykają polskie przetwory Basket dwadzieścia pięć Bydgoszcz. Ósmą kolejkę rozpocznie spotkanie w Warszawie, gdzie Polonia zagra z G T K Gdynia. Następnie Zagłębie Sosnowiec we własnej hali podejmie Ślęzę Wrocław, a w pierwszym niedzielnym meczu B C Polkowice zagrał siebie z Energą Toruń. Do hitowego starcia dojdzie w Gdyni, gdzie V B W Arka podejmie ekipę z Lublina. Na zakończenie tej serii gier Enea Gorzów Wielkopolski zagra przeciwko Akademiczkom z Poznania.
W magazynie Trzecia Kwarta pora na rzuty osobiste, czyli rozmowę tygodnia. Naszym gościem była Zuzanna Sklepowicz, reprezentantka Polski oraz kapitan lubelskich Pszczółek.
Zuza, pierwszy sezon z przysłowiową opaską kapitańską tutaj w Pszczółce. Powiedz, jak zareagowałaś, jak dowiedziałaś się, że będziesz kapitanem oraz co niesie ze sobą posiadanie, znaczy bycie kapitanem zespołu?
Na pewno się ucieszyłam. Trener gdzieś tam przed sezonem powiedział mi o tym, przekazał mi tę informację. Co niesie? No trochę odpowiedzialności na pewno gdzieś tam, żeby trzymać to w ryzach. Niemniej jednak mamy tak wyrównany zespół, że gdzieś tam dziewczyny pomagają mi w tym i tak jakby nie mam jakiejś takiej presji narzuconej na, na siebie, czy, czy gdzieś tam nie, nie odczuwam tego. Czuję się komfortowo, bo gdzieś tam mówię, tak jak mówię, każda mi gdzieś tam pomaga, jesteśmy po prostu zespołem, więc nie niesie ze sobą jakichś większych obowiązków za bardzo.
W tym sezonie, w tym sezonie no, gracie rewelacyjnie, jesteście niepokonane w lidze. Skąd się to bierze? Jakie nastroje ogółem po tych wszystkich zwycięstwach panują w zespole? Opowiedz nam o tym.
No, atmosfera jest na pewno bardzo dobra, gdzieś tam budujemy się każdym zwycięskim spotkaniem, e, cieszymy się. Skąd się to bierze? Myślę, że gdzieś tam przepracowaliśmy dobrze okres przygotowawczy, trener, trenerzy też zrobili dobrą robotę, tak jakby ściągnęli zawodniczki, które gdzieś tam potrafią ze sobą współpracować. E, ciężko pracujemy, mamy dobrą atmosferę, myślę, że to jakby to przynosi te zwycięstwa.
Jako że jesteś kapitanem, to zapytam też ciebie o to. Od kilku tygodni jest nowa zawodniczka, Hanne, czy już się wkomponowała w zespół? Jakie są wasze relacje z nią?
Tak, Hanna bardzo szybko myślę, że się wkomponowała w zespół, jest z nami od tygodnia, więc nie jest to długi czas, ale myślę, że gdzieś tam się już z nią dobrze dogadujemy, też rozumie gdzieś tam filozofię trenera, naszą koszykówkę, więc gdzieś tam jej ta adaptacja przebiegła bardzo, bardzo szybko.
Pozostaje jeszcze spytać o Eurocup, bo w tych rozgrywkach macie dwa zwycięstwa, dwie porażki. Na moment nagrywania tej rozmowy jesteśmy przed meczem z Mersin. Kiedy wyemitujemy odcinek, będziemy już po tym meczu, ale jakie macie cele właśnie na Eurocup w tym sezonie?
Przede wszystkim skupiamy się na każdym kolejnym meczu, gdzieś tam już kilka tych meczów jest za nami, więc teraz chcemy awansować do kolejnej rundy. Mamy przed sobą mecz z Mersinem, e, chcemy wyjść na boisko, walczyć o zwycięstwo, następnie pojedziemy do Mińska, tam chcemy wygrać mecz i po prostu awansować do kolejnej rundy.
No to zapytam cię jeszcze o reprezentację, no bo na początku listopada miałeś okazję zagrać w obu spotkaniach z Turcją i z Albanią, szczególnie ten mecz z Albanią był no rewelacyjny, wysokie dosyć zwycięstwo. Jakiś komentarz do tych spotkań, do swoich występów?
Wiedziałyśmy, że mecz z Albanią będzie mniej więcej tak wyglądał, może nie spodziewałyśmy się, że aż tak dobrze gdzieś tam będzie to tak wyglądało i będzie aż taka duża różnica, ale to mówię, to, jakby to był mecz bez jakiejś tam większej historii. Mecz z Turcją już był dużo cięższy, E, Pojechałyśmy tam, walczyłyśmy, myślę, że zagrałyśmy dobrą, dobrą grę w obronie. E, Turcja rzuciła nam tylko pięćdziesiąt punktów, w ataku mi było trochę gorzej. E, Nie pozwoliła nam to zwyciężyć, ale myślę, że, że przed nami jeszcze dużo ciężkiej pracy i będziemy walczyć o, o, o kolejne, kolejne zwycięstwa.
To twoje kolejne już powołania do reprezentacji. Pewnie będą szykować się kolejne. Czy to cię jakoś motywuje, że grasz z orzełkiem na piersi? Pewnie tak.
Oczywiście, że tak. W mecz z Albanią rozegrałyśmy w jedenastego listopada, gdy stałam w, w, w koszulce reprezentacyjnej, usłyszałam hymn Polski, naprawdę było mi bardzo miło, gdzieś tam taka duma mnie rozpierała. Mogę powiedzieć, że miałam nawet gęsią skórkę. Mogę powiedzieć, że za każdym razem tak jest. Jest to motywacja do ciężkiej, do dalszej ciężkiej pracy.
No to jeszcze chciałem się zapytać o twoje takie osobiste cele na ten sezon, no bo w lidze idzie świetnie, w Eurocupie tak połowicznie, no bo dwa na dwa na razie, występy w reprezentacji, masz jeszcze jakieś takie cele, małe marzenia?
Mam, ale nie mogę ich zdradzać.
A z Pszczółkami awansujecie do finału rozgrywek?
Na razie
Yy, do, oczywiście B L K.
nie skupiamy się na tym. Na razie skupiamy się na najbliższym meczu z Mersinem, a następnie na niedzielnym z Gdynią. I to jest jakby nasz, nasz cel na, na ten tydzień.
No dobrze, no to wywołałeś już temat też e, Gdyni, mistrzynie Polski, e, niepokonane były przez dwa sezony, a teraz nagle dwie porażki, w tym ze Ślęzą Wrocław, e, twoim byłym e, klubem. E, czy Arka jest do pokonania w tym sezonie przez was?
Myślę, że tak, oczywiście, że tak. Liga jest bardzo wyrównana, pokazują z, te ostatnie mecze, chociażby ta kolejka przed, przed kadrą, że liga jest bardzo wyrównana. Jedziemy do Gdyni, chcemy walczyć. Czy nam się uda, to się okaże. Myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić. Wszystko tak naprawdę zależy od nas, od tego, jak, od dyspozycji danego dnia i o to, czy zre-, od tego, czy zrealizujemy nasz plan na dany mecz.
No to powodzenia e, ci życzę również w imieniu widzów trzeciej kwarty. No, powodzenia w tych meczach, no i samych sukcesów z klubem, a także tych indywidualnych.
Dziękuję ślicznie.
Dzięki.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Kolejny już za dwa tygodnie. Do zobaczenia.